Barbakan na warszawskiej Starówce. To tutaj jak co roku możemy odwiedzić jarmark bożonarodzeniowy w Warszawie. Jedna jego część tutaj, druga przy rynku Starego Miasta, ale o tym za chwilę. Więc drodzy Państwo, chodźcie, zobaczycie, jak w tym roku na Barbakanie wygląda ten jarmark bożonarodzeniowy. Czym mnie pani poczęstuje?
Proszę pana, świeżutko pieczonymi kasztanami oczywiście.
Ja nigdy nie próbowałem.
Ale to ja już panu opowiadam, jak to się je.
To niech pani opowiada.
Proszę bardzo. Tak, są świeżo prażone. Ściągamy tą skorupkę, zjadamy tylko te białe serduszko. Można posolić, można dodać masełko, ale jak panowie nie jedliście, to proponuję takie sote. Proszę bardzo.
Co u pana wybierają najchętniej tutaj?
Najczęściej oscypki, tradycyjny oscypek z żurawiną, a właściwie serek podhalański, więc żurawina i serek podhalański to jest to, co ludzie lubią najbardziej, co jest najbardziej tradycyjne, jedynie tylko polskie, chociaż tam na Słowacji troszeczkę oscypków sprzedają, ale faktycznie jest to taki ewenement w skali światowej i polski serek podhalański z żurawiną to jest właśnie to.
Ile za taki serek musimy zapłacić?
10 zł mały z żurawiną, duży 18. No, są to ceny jarmarczne, ale ludzie, wiadomo, w święta lubią ten smak, chcą go spróbować.
Przed chwilą spróbowaliśmy jadalnych kasztanów, no i muszę powiedzieć, że są całkiem dobre. I tutaj po drodze różne budki, różne atrakcje, między innymi serki regionalne, tak jak pokazywaliśmy wcześniej. Dalej stoisko hiszpańskie, churros. Za taki rożek 6 paluchów trzeba zapłacić 25 zł, a za pudełko 10 35 zł. Gdy przechodzimy dalej, tutaj różne lokalne wędliny i inne wyroby, które też można sobie przyjść, kupić, spróbować.
Kiełbaski, wino i oscypki.
To najchętniej kupują w tym roku.
Oczywiście. Oczywiście. A to zawsze jest.
Fajnie, pierwszy raz w tym roku, no ale ciekawe wrażenia.
No generalnie w porównaniu do innych jarmarków, które są w Polsce, no to tak słabo. Zobaczymy, jak tam pod Pałacem Kultury, który dzisiaj jest otwarty. A więc no ja pierwszy raz tu w sumie jestem.
W sumie jest w porządku, aczkolwiek na poprzednim jarmarku bliżej pałacu było dużo więcej energii, więcej się w sumie działo, tutaj jest dosyć spokojnie.
Przechadzając się po Barbakanie i spacerując tutaj po jarmarku bożonarodzeniowym, no oczywiście przychodzi też chęć, żeby coś zjeść. I tak podglądamy sobie tutaj jedno z takich miejsc, które w tym roku oferuje dla nas między innymi szaszłyk 60 zł, kiełbasa biała ślimak 35 zł, kiełbasa zwykła 40 zł, golonka to już koszt 50 zł, a kapusta zasmażana 25 zł. Ale jak widać, ustawia się tutaj bardzo duża kolejka. Spróbujemy troszeczkę zapytać, co jest hitem sprzedaży. Dzień dobry, a ja tak chciałem zapytać, co jest hitem w tym roku, tak się sprzedaje?
Co jest hitem? Oczywiście nasza polska tradycyjna kiełbasa sprzedaje się wspaniale. Ludzie wracają po nią, szczególnie ludzie z zagranicy, którzy spróbowali po raz pierwszy polskiej kiełbasy. Wracają dwukrotnie, trzykrotnie, wracają nawet każdego dnia. Oprócz tego goloneczka.
Ile dziennie takich kiełbas tu sprzedajecie?
Nie wiem, czy mogę powiedzieć, ale mówimy o setkach, mówimy o setkach.
No jak nie... Dwóch, trzech?
A tego nie mogę powiedzieć, bo to już sekret.
Okej, dziękuję bardzo. Także jak słyszycie, drodzy Państwo, hitem w tym roku jest po prostu polska kiełbasa. I to słychać, bo tutaj przy tym stanowisku bardzo dużo osób z zagranicy, którzy chcą tego naszego regionalnego produktu spróbować. A jak ceny na tegorocznym jarmarku? Coś Was zaskoczyło? Ile trzeba wydać? Ile za taki kubeczek może trzeba zapłacić?
Mam wrażenie, że więcej, bo grzane wino kiedyś kosztowało chyba tak około 20 zł, teraz 25, no ale cóż.
Mi się wydaje, że porównywalnie do tego, co jest w innych miastach.
A to już zależy, co chce się zjeść.
No tak mniej więcej, jakby Pan oszacował.
<laughs> Ale myślę, że koło 30-40 zł, żeby jakąś kiełbasę czy bigos, coś w tym stylu, żeby zjeść za jedną porcję w zasadzie, tak? No to tak by trzeba było policzyć.
To tak myślicie, żeby tutaj trochę pospacerować, spędzić czasu, to ile by trzeba było dla Was dwójki wydać?
Żeby zjeść, spędzić czas i tak dalej, dla dwóch osób 100 zł na pewno ponad, myślę. Ponad 100 zł, no.
Ze stówkę za dwie osoby, żeby coś zjeść, nawet więcej, żeby jednak, nie wiem, grzańca sobie kupić na dwie osoby po jednym daniu, jeśli tak to można nazwać, no to ze 120-130 zł pewnie wyjdzie.
Spacerujemy sobie dalej po Barbakanie. Kolejny punkt. Tutaj piękne mydełka, piękne zapachy stąd dochodzą. Panie przed chwilą powiedziały mi, że prosto z Francji, także wcześniej Hiszpania, teraz Francja. No jest tutaj także dużo turystów, więc pewnie stąd takie kierunki. Piękne, szklane bombki. Można się zaopatrzyć, żeby przygotować w tym roku choinkę w trochę innym, wyjątkowym stylu. A dalej w tych budkach wszystko praktycznie, czego dusza zapragnie, bo jest zimno, więc można kupić sobie czapkę, szalik, chustę, rękawiczki. Jeżeli przyjdziemy nieprzygotowani, no to możemy też spróbować tutaj zakupić takie rzeczy.
Robię podkówki na szczęście z 7-letnią gwarancją.
Proszę, ile taka przyjemność?
A to zależy 20, 30, 50 zł.
Jednym z elementów jarmarku bożonarodzeniowego na Starym Mieście jest ten element tutaj na rynku Starego Miasta, czyli lodowisko, które jeszcze nie funkcjonuje, ale także różne budki, gdzie, tak jak obserwuję na ten moment, możemy posilić się między innymi ciepłymi napojami, czasami napojami wyskokowymi. I za taki kubeczek grzanego wina musimy w tym roku zapłacić tutaj 20 zł za mały kubek i 30 zł za duży. Oprócz tego różne możliwości kulinarne. Można zjeść między innymi pajdę chleba ze smalcem, czy też kiełbasę z bigosem. Takie możliwości oferuje rynek Starego Miasta.